Stacja 14. Pan Jezus złożony w grobie. W Ewangelii według świętego Łukasza ta scena jest opisana w następujący sposób. Józef z Arymatei zdjął ciało Jezusa z krzyża, owinął je w płótno i złożył w grobie, w którym nikt jeszcze nie był pochowany. Na samym początku tej samej Ewangelii mamy bardzo podobne zdanie dotyczące zupełnie innej sytuacji. W Betlejem święty Łukasz Ewangelista zapisuje nam, że Maryja porodziła swego pierworodnego syna, owinęła niemowlę w pieluszki i złożyła w żłobie, gdyż nie było miejsca w gospodzie. Te dwa momenty to w tej Ewangelii taka klamra, która jest bardzo wymowna i może wybrzmieć przy tej ostatniej stacji drogi krzyżowej bardzo mocno. To są te dwa momenty, kiedy Syn Boży i Mesjasz, Pan Zbawiciel, jest taki bezbronny. Jest w ludzkich rękach i wszystko, co się z Nim dzieje, zależy od nas. Niesamowite zniżenie się Pana Boga do człowieka. Jezus jako niemowlę, owinięty w pieluszki i złożony w żłobie, zależy w zupełności od Maryi i od Józefa, od ich miłości, odwagi, mądrości i roztropności. Jest dzieckiem bardzo podobnym do nas, kiedy myśmy byli dziećmi. Przeżywa swoje dzieciństwo bardzo podobnie. Zaczyna raczkować i stawia pierwsze kroki. Zaczyna gaworzyć, mówi pierwsze słowa. Kiedy coś go rozbawi, zaczyna się śmiać. Kiedy czegoś się przestraszy, zaczyna popłakiwać. Jest dzieckiem karmionym i dzieckiem przewijanym. Ma bardzo podobne do nas dzieciństwo. Jest właściwie taki sam, takim samym dzieckiem, jak my kiedyś.
I przy tej ostatniej scenie złożenia do grobu warto to podobieństwo odnaleźć i przyglądając się uważnie tej ostatniej stacji drogi krzyżowej, dostrzec podobieństwo do naszej śmierci, która czeka nas wszystkich bez wyjątku. Jesteśmy w niej, będziemy w niej bardzo podobni do Jezusa. Będziemy się tej śmierci obawiać, może drżeć nawet i przed nią, chcąc ominąć bólu, cierpienia. Będziemy się bali tego, że nasi bliscy będą płakać, będą w żałobie, że ktoś za nami będzie tęsknił, że pewne piękne sprawy tego świata zakończą się dla nas bezpowrotnie. Ale to podobieństwo idzie dalej, bo Jezus jest złożony w grobie, który nie należy do Niego. Należy do Józefa z Arymatei i to jest grób, o którym możemy powiedzieć, że jest pożyczony na jakiś czas. To nie jest dom. Nikt z nas, może nawet i wiedząc, planując, gdzie chcielibyśmy kiedyś spoczywać, nie nazwie tego miejsca domem. Jest to miejsce spoczynku, jest to miejsce wypożyczone na jakiś czas. I podobnie jak Jezusowy grób. Choćby nie wiem, jakie straże przy naszych grobach stały, jak wielki kamień by te grobowce zasłaniał, to nasze groby też kiedyś opustoszeją, bo to są miejsca, które są wynajęte, wypożyczone na jakiś czas. A potem, po zmartwychwstaniu, udamy się do tej rzeczywistości, która jest naszym prawdziwym domem. Udamy się do nieba, do Pana Boga, do wiecznej szczęśliwości.